Czy ty też już masz dosyć życia w normalnym świecie? A może twoi koledzy już nie chcą z tobą grać w te wszystkie strzelanki? Zapraszam więc do świata Cozy Games. Zastanówmy się zatem, jak Cozy Games stały się odpowiedzią na potrzeby współczesnych graczy, szczególnie milenialsów i pokolenia Z. Odkryjmy ich związek z kulturą slow living oraz zobaczmy, jak tworzą wyjątkowe, cyfrowe przestrzenie do odpoczynku. Kwestia klasyfikacji gier typu cozy jako podgatunku symulatorów jest złożona i niejednoznaczna. Z jednej strony wiele cozy games zawiera elementy charakterystyczne dla symulatorów: zarządzanie zasobami, rozwijanie własnego gospodarstwa czy prowadzenie biznesu. Jednak to, co wyróżnia się na tle klasycznych symulatorów, to nacisk na atmosferę, emocje i budowanie relacji, a nie realizm czy złożoność mechanik. Podczas gdy tradycyjne symulatory skupiają się jak najwierniejszym odwzorowaniu rzeczywistości i często zawierają skomplikowane systemy zarządzania, Cozy Games celowo upraszczają te elementy na rzecz przyjemności płynącej rozgrywki. Na przykład w Stardew Valley uprawa roślin czy hodowla zwierząt jest znacznie uproszczona w porównaniu do prawdziwego rolnictwa czy profesjonalnych symulatorów farmy. Dlatego bardziej trafne wydaje się postrzeganie Cozy Games jako osobnego gatunku, który czerpie inspiracje z różnych źródeł, np. symulatorów, gier RPG czy gier przygodowych. Jednocześnie tworzy własną, unikalną tożsamość opartą na spokojnej, relaksującej rozrywce i pozytywnych emocjach. Współczesne gry typu cozy wyróżniają się na tle innych gatunków unikalną atmosferą i podejściem do rozgrywki. W przeciwieństwie do dynamicznych gier akcji czy wymagających strategii, oferują one spokojne, medytacyjne doświadczenia. Pozwala ono graczom zanurzyć się w przyjemnej, bezstresowej aktywności, która jest tutaj kluczowa. Te produkcje stają się coraz bardziej popularne, szczególnie wśród osób poszukujących cyfrowego azylu od codziennego stresu. Korzenie Cozy Games sięgają gier symulacyjnych i przygodowych z lat 90. Korzenie Cozy Games sięgają gier symulacyjnych i przygodowych z lat 90., takich jak Harvest Moon czy The Sims, które kładły nacisk na spokojną, codzienną rozgrywkę. Wraz z rozwojem technologii i rosnącym zapotrzebowaniem na gry relaksacyjne, twórcy zaczęli projektować produkcje, koncentrując się na eksploracji, budowaniu relacji i dbaniu o swoje wirtualne otoczenie. Popularność takich tytułów jak Animal Crossing i Stardew Valley ugruntowała pozycję tego gatunku, który stał się odpowiedzią na stres i presję współczesnego świata. Warto zauważyć, że mimo często błędnego klasyfikowania The Sims jako gierki typu cozy, seria ta nie do końca wpisuje się w definicję gatunku. Choć oferuje nam elementy kreatywne i możliwość budowania własnego świata, zawiera również wiele stresujących mechanik, od zaspokajania podstawowych potrzeb simów, przez wypadki i pożary, po śmierć postaci. Presja związana z zarządzaniem życiem wielu simów, koniecznością zarabiania pieniędzy i utrzymywaniem ich przy życiu może być znacząca. Ponadto gra często prowokuje graczy do tworzenia dramatycznych sytuacji i eksperymentowania z tragicznymi scenariuszami, co stoi w sprzeczności z relaksującą kulturą i naturą prawdziwych cozy games. Należy jednak zaznaczyć, że wraz z kolejnymi częściami The Sims gra ewoluowała w stronę bardziej przyjaznego doświadczenia. Nowsze odsłony, szczególnie The Sims 4, oferują łagodniejszą rozgrywkę z mniejszą ilością tragicznych wydarzeń, prostszym systemem potrzeb oraz większym naciskiem na kreatywne aspekty, tak jak budowanie i projektowanie wnętrz. Choć nie można ich uznać za typowych przedstawicieli gatunku. Największy wzrost popularności Cozy Games nastąpił w 2020 roku, głównie za sprawą premiery Animal Crossing New Horizons. Gra ta zadebiutowała w marcu 2020 roku, tuż po wprowadzeniu globalnych lockdownów, z wiadomego powodu. I sprzedała się w ponad 13 milionach egzemplarzy w ciągu pierwszych 6 tygodni od premiery. Jest to zdecydowanie sukces. Przyczynił się on do wzrostu zainteresowania grami o relaksującym charakterze, co zaowocowało pojawienie się wielu nowych tytułów w tym gatunku w kolejnych latach. Milenialsi i pokolenie Z dorastali w czasach dynamicznych zmian społecznych, gospodarczych i technologicznych. Pandemia, niestabilność rynku pracy, kryzys klimatyczny oraz natłok informacji w erze cyfrowej przyczyniają się do rosnącego poziomu stresu i niepokoju. Cozy Games stanowią formę ucieczki od codziennych problemów, oferują bezpieczne, harmonijne światy, w których gracze mogą odpocząć bez presji i narzuconych często celów. Spokojne rytuały, takie jak uprawa roślin, budowanie relacji z postaciami niezależnymi, czy też eksploracja bajecznych krajobrazów pozwalają na chwilę wytchnienia i oderwania się od rzeczywistości. Czy ty też już masz dosyć życia w normalnym świecie? A może twoi koledzy już nie chcą z tobą grać w te wszystkie strzelanki? Zapraszam do świata Cozy Games. Siadaj i opowiem wam, o co chodzi. Zapraszam więc do świata Cozy Games. Milenialsi pokolenie Z dorastali w świecie, w którym sukces często jest utożsamiany z ciężką pracą, wielozadaniowością i ciągłym dążeniem do perfekcji. Od najmłodszych lat byli uczeni, że tylko nieustanny rozwój i produktywność mogą zapewnić im stabilną przyszłość. Jednak zderzenie tych wartości z rzeczywistością, trudnym rynkiem pracy, kryzysem ekonomicznym i wypaleniem zawodowym sprawiło, że wiele osób zaczęło kwestionować kulturę grindu. Poczucie, że każda chwila musi być wykorzystana efektywnie, stało się przytłaczające i wywołało potrzebę odpoczynku oraz powrotu do prostych przyjemności. Wiele tradycyjnych gier wideo również podąża tym trendem, nagradzając graczy za maksymalizację wyników i rywalizację. Cozy Games stanowią przeciwwagę dla tej tendencji. Oferują przestrzeń wolną od presji osiągnięć, gdzie nie liczy się szybkie zdobywanie poziomów czy pokonywanie przeciwników, lecz spokojna, harmonijna rozgrywka. Dzięki temu są atrakcyjną alternatywą dla osób poszukujących relaksu i ucieczki od pogoni za sukcesem. Wielu milenialsów dorastało w latach 90. i na początku XXI wieku, gdy popularne były gry o prostej mechanice, ale wciągającej, relaksującej rozgrywce, tak jak na przykład Harvest Moon, The Sims czy na przykład Neopets. Współczesne Cozy Games często nawiązują do estetyki i mechaniki tamtych tytułów, co wzbudza w graczach poczucie nostalgii. Na przykład pixel artowa grafika w Stardew Valley przywołuje wspomnienia z dzieciństwa i nadaje grze wyjątkowego, przytulnego charakteru. Jednym z kluczowych czynników popularności Cozy Games jest ich dostępność. Wiele z nich można znaleźć na różnych platformach, od komputerów, przez konsole, aż po urządzenia mobilne. Co więcej, tego rodzaju gry często charakteryzują się prostą mechaniką, co sprawia, że są przystępne nawet dla osób, które na co dzień interesują się gamingiem. Większość cozy gier to gry single player lub takie, które nie wymagają stałego połączenia z internetem. Oznacza to, że gracze nie muszą martwić się o omijanie wydarzeń na żywo, ciągłe aktualizacje czy konieczność rywalizacji z innymi użytkownikami. Brak presji związanej z grą online pozwala graczom wracać do swoich ulubionych światów we własnym tempie, bez poczucia, że coś tracą. Dzięki temu Cozy Games są idealnym wyborem dla osób szukających spokojnej, nieinwazyjnej rozgrywki, które mogą dostosować do własnego harmonogramu. W erze mediów społecznościowych gracze coraz częściej dzielą się swoimi doświadczeniami, inspiracjami i postępami w grze. Społeczność wokół Cozy Games jest niezwykle aktywna i przyjazna, co dodatkowo zwiększa jej atrakcyjność. Przykładem może być Animal Crossing New Horizons, które podczas pandemii stało się wirtualnym miejscem spotkań dla milionów graczy, organizujących śluby, przyjęcia urodzinowe, czy na przykład targi wymiany przedmiotów. Tego rodzaju gry pozwalają na tworzenie wspólnoty i budowanie relacji w przyjemnym, bezstresowym środowisku. W dobie szybkiego tempa życia i ciągłej presji coraz więcej osób poszukuje sposobów na docenianie małych, codziennych przyjemności. Cozy Games doskonale wpisują się w ten trend, oferując światy, w których codzienne czynności, jak podlewanie właśnie roślin, gotowanie, rozmowy z przyjaciółmi czy dekorowanie wnętrz, stają się czymś wyjątkowym i wartościowym. Gry takie jak Stardew Valley czy Animal Crossing New Horizons pozwalają graczom celebrować proste momenty i odnaleźć radość w małych, codziennych rytuałach. Popularność Cozy Games wśród pokolenia milenialsów i Gen Z wynika z ich wyjątkowej zdolności do zapewniania wytchnienia w świecie pełnym stresu i presji. Eskapizm, czyli ucieczka od rzeczywistości, jest często postrzegany jako zjawisko negatywne. Jednak w kontekście Cozy Games nabiera on nowego, bardziej pozytywnego znaczenia. Nie jest to bowiem ucieczka wynikająca z całkowitego odrzucenia rzeczywistości, ale raczej świadoma decyzja o znalezieniu przestrzeni do regeneracji oraz odpoczynku. W przypadku Cozy Games eskapizm przybiera formę terapeutyczną, pozwala na chwilowe oderwanie się od stresów i problemów, by z nowymi siłami wrócić do codziennych wyzwań. Gry te tworzą bezpieczną przestrzeń, gdzie możemy odzyskać równowagę emocjonalną i mentalną, nie tracąc przy tym kontaktu z rzeczywistością. Co więcej, mechaniki obecne w Cozy Games często odzwierciedlają codzienne aktywności, ale prezentują je w sposób bardziej przyjazny i mniej stresujący. Taka forma eskapizmu nie polega więc na całkowitym odcięciu się od rzeczywistości, ale polega na znalezieniu nowej perspektywy i docenianiu tych prostych przyjemności. Dobrym przykładem takiego podejścia jest mechanika porannej gimnastyki w Animal Crossing New Horizons. Gracze mogą dołączyć do codziennych sesji ćwiczeń prowadzących przez mieszkańców wyspy. Ta prosta aktywność, choć osadzona w wirtualnym świecie, zachęca do ruchu i może stanowić przyjemny początek dnia. Co więcej, wykonywanie ćwiczeń razem z uroczymi postaciami z gry sprawia, że ta codzienna rutyna staje się bardziej przyjemna i często mniej stresująca niż taki tradycyjny trening na przykład na siłowni. Moim zdaniem te gry stanowią naprawdę takie idealne miejsce ucieczki od całego tego szału życia, presji i wszystkich obowiązków, z którymi musimy się mierzyć. Obserwuję też, że w codziennym świecie wszystko się dzieje w zawrotnym tempie. Potrzebujemy takich cyfrowych sanktuariów, które po prostu dają nam szansę zwolnić i odetchnąć. Jest to mega ważne w naszym przebodźcowanym świecie pełnym TikToka i tak zwanego brainrotu. Z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że Cozy Games daje mi właśnie poczucie kontroli i spokoju. Kiedy spędzam czas w tych wirtualnych światach, czuję, że mogę być sobą bez presji osiągania konkretnych wyników czy rywalizacji z innymi. Co więcej, w Cozy Games nie musimy obawiać się realnych konsekwencji swoich decyzji. W przeciwieństwie do prawdziwego życia, gdzie każdy wybór może mieć długotrwały wpływ na naszą przyszłość, w tych grach możemy eksperymentować, popełniać błędy i zaczynać od nowa, bez żadnych negatywnych skutków. Ta wolność od konsekwencji pozwala nam w pełni się zrelaksować i cieszyć rozgrywką bez stresu oraz lęku przed porażką. Jest w tym też jakiś komfort i bezpieczeństwo, że czasem nawet największą pomyłką może okazać się przedmiot wytworzony na przykład w niepożądanym kolorze. Najbardziej cenię sobie w tych grach to, że pozwalają mi celebrować te małe momenty radości, te mikroszczęścia. Czy to poprzez na przykład projektowanie przytulnego domu w grze, czy uprawianie wirtualnego ogródka. W świecie, gdzie często się czujemy przytłoczeni wielkimi wyzwaniami, te drobne, cyfrowe przyjemności nabierają szczególnego znaczenia. Osobiście odczuwam to jeszcze mocniej, gdy na co dzień nie mam bliskiego kontaktu z naturą, która jest częstym motywem w tego typu grach. Niestety mieszkam w domu wielorodzinnym, <laughs> tak zwanym bloku slash kamienicy. Zauważyłam również, że społeczność skupiona wokół Cozy Games jest wyjątkowo przyjazna i wspierająca. To tworzy unikalną przestrzeń, gdzie możemy dzielić się swoimi doświadczeniami i kreatywnością bez obawy o ocenę czy krytykę. Z radością obserwuję, jak społeczności i fani danych tytułów dzielą się swoimi screenshotami z gier. Na przykład gdzie z dumą prezentują swoje osiągnięcia, albo jak ładnie zbudowali domek, czy tam ogródek. W przeciwieństwie na przykład do gier typu competitive, a wiem to, bo grałam w LoLa przez wiele lat. Podsumowując, fenomen Cozy Games to nie tylko chwilowa moda, ale odpowiedź na głębsze potrzeby graczy. Te gry stały się cyfrowym schronieniem, gdzie możemy znaleźć spokój, radość i poczucie wspólnoty w coraz bardziej wymagającym od nas świecie. Patrząc w przyszłość, możemy przewidywać, że znaczenie i popularność Cozy Games będzie nadal rosła. W świecie, który nie zwalnia tempa, potrzeba do relaksu i regeneracji staje się coraz bardziej istotna. Te gry udowadniają, że czasami nawet największą wartość mają właśnie te najprostsze, najbardziej przyziemne przyjemności, jak na przykład parzenie kawy, pójście na ryby, spacerek. Przyszłość Cozy Games może być jeszcze bardziej fascynująca dzięki rozwojowi technologii VR i AI. Wirtualna rzeczywistość może sprawić, że poczujemy się jeszcze bardziej zanurzeni w przytulnych światach. Wyobraźmy sobie możliwość spacerowania po naszym wirtualnym ogrodzie czy dotykanie uprawianych przez nas roślin. Technologia ta może dodać nowy wymiar imersji do spokojnej, relaksującej rozgrywki. Sztuczna inteligencja z kolei może sprawić, że NPC w grach staną się bardziej naturalni i responsywni, tworząc głębsze, bardziej znaczące interakcje społeczne. AI mogłoby też adaptować świat gry do naszych preferencji i nastroju, tworząc jeszcze bardziej spersonalizowane doświadczenie. Wyobraźmy sobie grę, która automatycznie dostosowuje pogodę, muzykę czy zachowanie postaci do naszego samopoczucia, tworząc idealne warunki do relaksu. Te technologiczne innowacje, o ile zostaną wprowadzone z zachowaniem równowagi i charakteru Cozy Games, mogą znacząco wzbogacić doświadczenie graczy, nie tracąc przy tym istoty tego, co sprawia, że te gry są tak wyjątkowe, ich przytulności i spokoju. Warto również rozważyć etyczny wymiar Cozy Games i wpływ na nasze podejście do rzeczywistości. Podczas gdy niektórzy krytycy mogą argumentować, że te gry promują eskapizm i oderwanie od realnych problemów, można spojrzeć na to też z innej perspektywy. Cozy Games często promują pozytywne wartości, troskę o środowisko, budowanie wspólnoty, cierpliwość i empatię.
Co więcej, sposób, w jaki cozy games przedstawiają codzienne czynności i relacje międzyludzkie, może mieć pozytywny wpływ na nasze zachowanie w realnym świecie. Gracze mogą przenieść nawyki z gry, takie na przykład dbanie o rośliny czy regularny kontakt z przyjaciółmi, do swojego codziennego życia. W tym kontekście cozy games można postrzegać nie jako ucieczkę od rzeczywistości, ale jako narzędzie do wzbogacenia i poprawy. Taki influencing uważam, że jest jak najbardziej na plus. Istotne jest również to, że deweloperzy cozy games często świadomie projektują swoje gry tak, by nie wykorzystywać mechanizmów uzależniających, tak powszechnych w innych gatunkach gier, jak na przykład mikropłatności i te inne sprawy. Zamiast tego stawiają na wewnętrzną motywację gracza i naturalne tempo rozgrywki, co można uznać za bardziej etyczne podejście do projektowania gier. Szczególnie interesującym aspektem niektórych cozy games jest powiązanie z rzeczywistym czasem. Weźmy na przykład Animal Crossing New Horizons, gdzie niektóre aktywności, jak rozwój roślin czy konstrukcja budynku, wymagają cierpliwości i oczekiwania do następnego dnia. Ten mechanizm naturalnie kształtuje zdrowe nawyki grania, zachęcając do regularnych, ale krótkich wizyt w wirtualnym świecie. Dodatkowo synchronizacja z prawdziwym kalendarzem umożliwia wyjątkowe doświadczenie świąt i zmian pół roku. Gdy przychodzi wiosna, w grze pojawiają się kwitnące wiśnie, tworząc magiczny efekt równoległej celebracji. Możemy cieszyć się porą roku zarówno w rzeczywistości, jak i w cyfrowym świecie. Ta sama zasada dotyczy świąt i specjalnych wydarzeń, które pogłębiają imersję i sprawiają, że każda wizyta może przynieść nowe sezonowe doświadczenia. To jest dla mnie mega ciekawe na przykład, bo wydaje mi się, że na przykład w momencie, na przykład kiedy właśnie przychodzi wiosna i te wszystkie drzewka nam kwitną i widzimy to w grze, może na przykład nas to zachęcić do wyjścia z domu. A czasami wiadomo, nie chce nam się wyjść z domu, nie mam ochoty, czasami świat zewnętrzny jest trochę straszny dla niektórych, więc uważam, że może im to pomóc w takim przełamaniu niektórych barier. Taka teoria. <laughs> Dziękuję bardzo za wysłuchanie do końca. Jeśli Wam się spodobało, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i chętnie bym wysłuchała Waszych opinii na temat Cozy Games w komentarzach. Możecie na przykład mi napisać, jaka jest Wasza ulubiona gra, co ostatnio grywacie, a może Cozy Games w ogóle nie są dla Was i jesteście właśnie bardziej tych kompetytywnych graczy. Chętnie Was wysłucham i do zobaczenia.